Teatr od kuchni. Tym razem nie w Teatrze Studio Warszawskim, ale w Teatrze Śląskim i ze mną Robert Talarczyk, dyrektor Teatru Śląskiego. Dzień dobry, cześć.
Cześć, dzień dobry.
Ale też i z tej okazji tu się spotykamy. Reżyser, człowiek, który zainicjował tak naprawdę Empuzjon w Teatrze Śląskim, w Teatrze Studio i jeszcze we Wrocławiu w Instytucie Grotowskiego.
Mhm. W Instytucie Grotowskiego, tak.
Ciekawa historia z tym, <laughs> akurat z tą sztuką, bo ty ją trochę tak wziąłeś w ciemno.
No wiesz co, to ja potem coś palnę, nie? Jakieś jedno głupie zdanie i potem wszyscy to powtarzają, ja to próbuję potem jakoś zatupać jakimiś trzema mądrzejszymi, ale po prostu wszystko zawsze wraca do tego pierwszego, czyli do tego, że no tak, załatwiłem prawa do tekstu Olgi Tokarczuk, nie czytając książki.
Mhm.
Wynikało to z prostego faktu, że mój przyjaciel Ryszard Koziołek, rektor Uniwersytetu Śląskiego, jest w bardzo dobrych relacjach z Olgą Tokarczuk. Prowadził jakieś spotkanie w zeszłym roku, na początku tego roku i powiedział mi, że ma się pojawić nowa powieść Olgi Tokarczuk, pierwsza po Noblu, Empuzjon. No i ja go zapytałem, czy mógłby załatwić, może nie załatwić prawa, ale porozmawiać z nią o tym, czy mógłby się Teatr Śląski o te prawa starać. No on zapytał Olgi Tokarczuk i ona powiedziała, że okej. I ja natychmiast wtedy zadzwoniłem do Romka Osadnika, dyrektora studio, no bo pomyśleliśmy, że byłoby dobrze, gdyby premiera była w Katowicach, w Warszawie, no a trzecie miejsce jakby naturalne Wrocław dla Olgi Tokarczuk, a że również się przyjaźni z Jarkiem Fretem, szefem Instytutu Grotowskiego.
Mm.
No to jego zapytałem i on powiedział, że tak.
Mhm.
No i dopiero <laughs> potem wszyscy przeczytaliśmy tę książkę, bo ona gdzieś się pojawiła wiosną zeszłego roku. No i tak to poszło.
No dobrze, przeczytaliście tę książkę i co?
No i dobrze, dzięki Bogu przeczytałem, mówię okej, <laughs> bo gorzej by było, przepraszam Olgę Tokarczuk, gdyby się okazało, że no jakoś nie najlepiej. No ale pomyśleliśmy, że to jest świetny materiał na scenę, pewnie bardziej na film, ale scena lubi też takie niesamowitości, ponieważ poszliśmy za tym podtytułem, który brzmi horror przyrodoleczniczy.
I Sokołowsko oczywiście musi się tam przewinąć.
I Sokołowsko oczywiście, no więc postanowiliśmy opowiedzieć o tych umierających facetach w Sokołowsku, czy ówczesnym Gerbersdorfie, ale trochę w konwencji, a może bardzo w konwencji horroru, opowieści grozy.
Mhm.
No i ten horror przyrodoleczniczy bardzo nam się przydał do opowiedzenia tej historii właśnie w takiej konwencji. Co z tego wyniknie na scenie, to dopiero zobaczymy, ale no taka była intencja nasza.
Bo mówisz, że to jest umierający mężczyźni i ta sztuka, wiesz, Tokarczuk kpi sobie jednak z gatunku.
Mhm. Oczywiście.
Czy ty teraz jesteś takim, jakby widzę, że specjalizujesz się w męskości albo w kryzysie.
A że po byku, tak?
Tak, oczywiście.
Aha. Jak jakoś wyszło, nie wiem. Ja raczej interesuje mnie bardziej wewnętrznie kobiecy świat niż męski, jeżeli w ogóle to można w dzisiejszych czasach rozgraniczać, czy się powinno, bo jak powiem, że męski, żeński, to od razu dostanę po głowie, nie? A nie w tym rzecz. Ja sobie myślę, że ta historia, którą opowiadamy na scenie i zapisana przez Tokarczuk, to jest opowieść o świecie męskim, który zostanie skasowany z powierzchni ziemi, bo z jednej strony idzie straszna wojna, pierwsza wojna, która większość z tych facetów unicestwi w sensie fizycznym, a po drugie idzie pewien taki bardzo mocny kobiecy świat się pojawia, nie? No dzisiaj jeszcze bardziej to jest intensywne i ci faceci, którzy są śmieszni, ale też żałośni, szowinistyczni, ich poglądy są no, debilne, prawda? No, nie przystając, no absolutnie, tak.
Mizoginia tam aż się wylewa.
Ale oni są właśnie, ona patrzy na to, tak jak mówisz, w groteskowy sposób na tych facetów. Nie wiem, czy z odrobiną czułości, czy nie. My jako faceci, robiąc to przedstawienie, znaczy grając w tym przedstawieniu, robiąc, bo zaraz o tym powiem, że wokół nas jest pełno kobiet, to no my też patrzymy na nich, ale nie wiem, czy tam jest, chyba u Olgi jest więcej czułości niż u nas, ale oni są jak dinozaury, nie?
Tak.
Tam leci po prostu już jakaś kometa w stronę tej ich ziemi i zaraz walnie i rozpieprzy ten cały świat.
Mhm.
Więc myślę, że i ci faceci dzisiaj, i ci wtedy <laughs> mają taką świadomość, że przychodzi inna rzeczywistość, inny świat, świat kobiet, który zmieci ich z powierzchni ziemi, a na pewno mentalnie wykastruje. Więc oni mają taką świadomość i myślę, my dzisiaj faceci również. Ja też mówię właśnie o tym, że męski, żeński już czuję takie obawy, że zaraz mi powiesz, ale zaraz, hello, no.
Może dualny, binarny świat, a tutaj?
Tak już się nie mówi, nie?
Mhm.
No więc tak, no to jest, myślę, że jakiś opowieść o końcu świata.
Kiedy Kaja Kołodziejczyk opowiada o tym, choreografka, też koordynatorka intymności, opowiada o pracy z wami, bo to jedna z kobiet, które pracowały też przy tym spektaklu, to opowiada o tym, że właśnie zastosowała narzędzia z kobiecych kręgów, pracę przez ciało, pracę z męskością, pracę z chorobą, pracę ze śmiercią.
Mhm. Mhm.
Aktorzy podczas próby medialnej wspominali, że to było niesamowite wydobywanie tej kobiecości z siebie też w tej sztuce. Opowiesz trochę o tym, co się tam działo?
Znaczy, wiesz co, może nie demonizujmy z tego, prawda?
<laughs> A tak bym chciała.
Ale no, dwóch facetów w tym przedstawieniu, bo Jak wiesz, nie gra tam żadna kobieta.
Mhm. Tak, no mamy 10 facetów na scenie.
Mhm.
Co za skandal.
10, no 9 właściwie dokładnie, jeden nagrany, bo dwójka gra w dublurze tę samą rolę, więc na scenie w jednym momencie jest 9 facetów fizycznie, jeden nagrany.
9, tak.
W tym dwóch z nich gra również kobiety.
Tak.
Za dużo może zdradzam, ale trudno, niech będzie, zaraz to wszyscy zobaczą. No więc musieli też poznać ten kobiecy świat od strony takiej fizycznej, aktorskiej, krótko mówiąc, jak kobieta powinna się na scenie poruszać w męskim ciele i tak dalej, tak? Więc nie chodziło o to, żeby byli drag queen, tylko żeby byli wiarygodni w tej interpretacji ich. No więc siłą rzeczy, no też ciągle o tym rozmawialiśmy, z tymi problemami, nieproblemami się stykaliśmy, ale właśnie zauważyłem to, że faceci na scenie, nie? 11 czy 10 już tam, wszystko jedno.
Tak.
I ale wokół są same kobiety, no bo tak, jest Kasia Borkowska, genialna scenografka, tak?
Tak.
Jest Kaja Kołodziejczyk, już wspomniana choreografka. Są producentki z Warszawy, z Katowic, ich asystentki. No i teraz panie, które szyją kostiumy, nie?
Ale reżyserem jest mężczyzna.
Inspicjentki.
<laughs>
No ale wiesz, same kobiety, tak jak w tej opowieści, nie? Olgi Tokarczuk, że są faceci świecą, są na scenie i tak dalej, a wokół kobiety w cudzysłowie im służą, nie?
Mhm.
Jak w tych lasach w Gerbersdorfie, więc jak te kobiety będą chciały zemścić <laughs> na nas za różne rzeczy, to może być ciekawie.
Tak.
Natomiast tak, no ten świat jest światem męskim, bo są faceci na scenie, ale tak naprawdę, no tak jak w powieści, kobiety nad tym dzierżą, znaczy pieczę mają nad tym kobiety, bo i stwarzają ten świat od strony plastycznej, od strony ruchowej, szyją kostiumy, zarządzają spektaklem, to jest cudowne.
Jak pracowałeś nad Empuzjonem, czy było coś, co ciebie samego zaskoczyło w tym procesie twórczym, twoim własnym albo aktorskim? Czy było coś takiego, o czym szczególnie należy powiedzieć?
Wiesz co, powiem ci, że dawno się tak nie urobiłem.
<laughs> Ale dlaczego?
Jak tak. Kurczę, to jest tak trudny, ja to porównywałem do zbyt krótkiej kołdry, nie? Jak naciągnąłem z jednej strony, to nogi wystawały. Jak naciągnąłem nogi, to tu znowu łapki tam gdzieś nie były ogrzane. Więc bo to jest bardzo trudny materiał. Nie? I pod względem literackim i znaczeniowym, nie? No bo bardzo łatwo popaść w jakiś schemat, żeby, nie wiem, że to jest opowieść o męskim szowinizmie, nie?
Obśmiać, sprowadzić do czegoś.
Tak, a to kurczę nie o tym rzecz, no, jest, wydaje mi się.
No więc mam piekielną trudność interpretacyjną, znaczy interpretacyjną mniej, ale żeby na scenie znaleźć taki ekwiwalent sceniczny, aktorski, inscenizacyjny, który by to wszystko uniósł, nie zbanalizował, no ale też był atrakcyjny dla widzów, nie? W takiej warstwie i wizualnej, i znaczeniowej. Więc piekielnie to jest trudne i ci jeszcze aktorzy wszyscy mieli na tej scenie swoje egzemplarze Empuzjonu, w których były tymi żółtymi, zielonymi, czerwonymi karteczkami zaznaczone cytaty, rozumiesz? I oni w trakcie cały, czekaj, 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 a może byśmy tego użyli, a to nie wykreślajmy, a to może jeszcze to i po prostu, a każdy miał w innym miejscu, nie? Więc w pewnym momencie mówi, słuchajcie chłopaki, wy odłóżcie na razie te książki, no bo wszyscy się zajmujemy teraz literaturą napisaną przez Olgę Tokarczuk, a nie tym, żeby stworzyć przedstawienie, które będzie się rymowało z jakoś z jej światem, no ale będzie naszym, nie?
I poszliście w horror, poszliście w taki kamp i w taką queerowość. To jest trochę taki chocholi, tam jest dużo tańca, pijaństwa, takiego świata, który odchodzi właśnie.
No jest, ale... No tak, ale właśnie nie musisz zobaczyć całe przedstawienie parę razy. <laughs>
<laughs> Parę razy.
Czego ci nie życzę może, <laughs> żeby zobaczyć tak naprawdę, o czym to jest, bo ja nie wiem. Ja ci powiem, ja już nie wiem, naprawdę nie wiem. Rzadko się do tego przyznaję, ale bardzo się właśnie boję takich pytań, o czym to jest, drogi panie reżyserze. I nawet miałem taki moment, że kiedyś rozmawiałem wcześniej z Majkiem Urbaniakiem do Wyborczej i on mi chciał zadać to pytanie, znaczy ja sobie pomyślałem, że on mi zada to pytanie, o czym to jest.
Nie spałeś całą noc. <laughs>
Słuchaj, ale mam mądrzejszych od siebie, mam taką zasadę, że mądrzejszymi się otaczam. Dlatego my rozmawiamy oczywiście, bo ty jesteś mądrzejszy ode mnie siłą rzeczy. Więc zadzwoniłem do rzeczonego Ryszarda Koziołka, szefa uniwersytetu, czy napisałem mu SMS-a z pytaniem, o czym jest Empuzjon.
Ty, o czym jest Empuzjon?
On mi napisał, no zwariowałeś? No a potem nam napisał mi w paru słowach, o czym jest ten jego zdaniem Empuzjon. No i część to się rymuje z tym, co ja sobie pomyślałem, ale no nie chciałbym mówić, o czym to jest, no bo myślę, że nikt nie lubi, ani Olga Tokarczuk, ani nikt, kto nie tworzy jakieś światy, żeby w prosty sposób opowiadać, o czym to jest, bo to oczywiście siłą rzeczy banalizuje, trywializuje, nie? A ten spektakl jest o wielu rzeczach, ale dla mnie ciekawe jest bardzo to, co powiedziałem wcześniej, czyli o pewnym strachu facetów, którzy wiedzą, że zdychają, wiedzą, że przychodzi jakaś siła, która ich zmiecie z powierzchni ziemi pod względem fizycznym i mentalnym. I to, co przyjdzie za te kilkadziesiąt lat, kilka, nie wiem, myślę, że będzie bardzo interesujące, że widzę, jak się kobiety zbroją Stają z wysoko podniesioną głową i na teraz jest moment, że ostrzą te piły wszystkie, wiesz, miecze i za chwilę będzie ucinanie głów.
Nie wiem, czy nam potrzeba ucinania głowy i mieczy.
Przyjdzie zemsta. <laughs> Ale zobaczymy, wiesz, to jest normalne, nie?
<laughs>
Ale zobaczymy, co będzie właśnie po tym, kiedy już dym opadnie, te łby męskie będą leżały u waszych stóp, wy będziecie stały w morzu krwi i co wtedy stworzycie? To jest ciekawe dla mnie bardzo.
Interesuje mnie, bo powiedziałeś o tych karteczkach i każdy z tych aktorów miał swoje egzemplarz Empuzjonu założony.
Tak.
Co oni wnosili? To znaczy, co dla nich tam było najważniejsze? Czy mieli, wiesz, ulubiony ohydny cytacik? Czy jakby co się tam właściwie działo?
No mieli takie tam, żeśmy się przyjemność znajdowali w tych autoironicznych cytatach Olgi Tokarczuk, która się śmieje sama z siebie, mówiąc o tym, że kobiety jak już coś napiszą, to jest tak beznadziejne po prostu, że nikt tego...
I kto by to czytał? <laughs>
Właśnie, nikt tego... My już na pewno tego nie czytamy, mówię o facetach, nie?
No bo wiadomo, to daje wewnętrzny świat emocjonalny.
<laughs> No to ale przeżyliśmy to w tym kraju, prawda? Jak parę osób prominentnych powiedziało, że Olga Tokarczuk, co to jest za literatura i on widział kiedyś okładkę tej książki, ale żeby ją otworzyć, to już bym nie szalał, nie? <laughs> Więc mamy to na co dzień. Ja myślę, że każdy tam inne rzeczy znajdował dla siebie interesujące, no bo każdy patrzył oczywiście z perspektywy swojej roli, ale też było fajne to, że oni nie tylko patrzyli z perspektywy ja, nie? Tak jak wiadomo, aktor, wiesz, jak aktor jedzie na rowerze, to jak ma skierowaną tę lampkę w rowerze, wiesz? Jak? Na siebie, nie?
<laughs>
Więc nie mieli, nie tylko tę lampkę mieli na siebie, ale mieli też na ogół, nie?
No tak.
Na pewne rzeczy, które mogły być interpretacyjnie ciekawe. Myśmy bardzo długo rozkminiali to, właśnie te konstrukcje thrillera czy horroru, krótko mówiąc fabuły.
Tak.
Jak to jest ułożone, z czego to wynika. Do dzisiaj się spieramy na przykład.
Mhm.
Ja mam taką wersję i teorię z Opicem, czyli z dwoma aktorami, którzy grają tę rolę, czyli Grześkiem Przybyłem i Marcinem Gawłem, że my uważamy, że Opic w ostatniej scenie, idąc do Empuzy, kiedy go uwalnia, nie uwalnia, to już różnie tam, w książce jest, że trochę go uwalnia, Wojnicz w naszej interpretacji, że sam się uwalnia, tam był związany, przywiązany do krzesła, u nas jest inaczej spętany, nieistotne.
Tak. Mhm.
Idzie do Empuzy i ona go rozszarpuje, podnosi nad ziemią i spadają flaki na ziemię krwawe, potem deszcz. No to my mamy taką wersję z kolegami, że on się poświęca dla dobra wioski, A oni uważają, że nie, że to jest przypadek, że ona po prostu jego zabija, więc a takich interpretacyjnych różnych możliwości jest cała masa, więc to jest ciekawe, nie wiem, na ile to będzie ciekawe dla widza, czy się nie pogubi, ten, który książki nie czytał, natomiast my jesteśmy cały czas w ogniu, mamy premierę, a cały czas jesteśmy w jakimś takim trybie rozkminiania jeszcze różnych rzeczy, to jest niezwykle ciekawe.
A jak to było? Bo z jednej strony ja oczywiście pamiętam, czy możemy sobie wyobrazić, czy znamy ten świat, gdzie jest bardzo wielu facetów w jednym pomieszczeniu, wystarczy włączyć odpowiednie stacje telewizyjne i <laughs> zobaczyć samych polityków,
Straszne. <laughs>
albo dziennikarzy mówiących o politykach. Ale wiesz, no pracowałeś z samymi mężczyznami.
Mhm.
I jakby rozumiem, że można mówić tu o różnych tożsamościach, różnym wieku, różnych poglądach, ale też rozumiem, że wokoło są kobiety, ale jednak ci mężczyźni tam, wiesz, dużo facetów. To oni się kłócą, plotkują. Jakby co ciekawe to jest dla mnie.
Nie, wiesz, to jest inny sposób pracy.
Bo w Empuzjonie plotkują jak diabli.
Znaczy plotkuję na temat bab, nie wiem, czy na temat, przepraszam za wyrażenie, na temat samych siebie.
<laughs> Tak, siebie.
Natomiast to było też ciekawe, bo trzeba pamiętać, że mamy zespoły z trzech różnych teatrów, nie? Siódemka jest ode mnie, czyli z Teatru Śląskiego, ale dwójka jest z studia i dwójka jest z Wrocławia, więc oni się obwąchiwali, nie? To jest też fajne. No to przepraszam.
Samiec alfa? To istnieje, bo czytałam o testosteronie dużo.
Znaczy samiec alfa... Nie, mniej tam, że nie, mniej obsikiwali teren, a bardziej jak, przepraszam was chłopaki, jak psy, które po prostu wrzucone na jeden wybieg dla psów się obwąchują i wszyscy starają się po prostu nie...
No. Okej. Sprawdzić sojusze? <laughs>
No, ale nie, no trochę tak, ale nie, no nie chcę, bo znowu będzie, nie, że jestem szowinistyczną męską świnią, kobiety tak, tego.
Że plotkujesz o nich. <laughs>
Nie chcę też plotkować, natomiast było to coś niezwykle interesującego, jak oni się przyglądali sobie nawzajem.
Mhm.
A potem, kiedy już złapali sztamę, to też było cudowne, bo to było widać w Sokołowsku, do którego pojechaliśmy na wycieczkę, nie?
Mhm. No właśnie.
Jak oni są ze sobą, jak oni są w grupie i to się przenosi również na scenę, co dla mnie jest najważniejsze, że oni, bo wszyscy to są świetni aktorzy, z dużym doświadczeniem, mniejszym, ale świetni aktorzy, że wiedzą, że jak ktoś wychodzi na solówkę, no to po prostu mu to udostępniają, a nie ma takiego, czasem się zdarza, ale ja to tępię i oni też, tak zwanego lizania szafy, czyli kiedy na pierwszym planie ktoś, nie, no to ten drugi po prostu nie liże teraz szafy i wszyscy patrzą na niego, tylko oni się usuwają w cień albo robią takie tło, żeby te pierwsze skrzypce wybrzmiały. No więc to jest też w takim sensie niezwykle ciekawe, interesujące doświadczenie i są jak dobrze zgrana orkiestra.
Trochę to brzmi jak doświadczenie kręgowe, gdzie kiedy jedna osoba mówi, to cała reszta trzyma przestrzeń dla tej osoby.
Tak. Tak. Dokładnie. Świetne porównanie, tak.
Czy macie to doświadczenie kręgowe jeszcze jakoś tak Czujesz to jako taki...
No, i próbowała to wprowadzić też Kaja, nie? Ale myślę, że to tak naturalnie się pojawiło, że jakby nie musieliśmy tego jeszcze stymulować w jakiś sposób, tylko oni w naturalny sposób po prostu to przejęli.
Mhm.
Widząc, że funkcjonują, każdy ma do siebie zaufanie. 11 jest ich, no to jest reprezentacja piłkarska, nie?
Tak.
Dream Team. <laughs> Jeden na bramce, jeden w ataku, potem się zamieniają rolami i widzę, że mają też radochę.
Ja rozumiem.
To jest też takie chłopackie, nie? Że oni są jak takie chłopaki w piaskownicy, że teraz idą mecz grać z inną drużyną, którą jest publiczność na przykład.
Mhm. Mhm.
Rozstawili się i teraz czekają, są na takim speedzie, że zobaczyć jak to. Mam nadzieję, że to zadziała, nie? Że publiczność odpowie im tą samą energią, bo że jak nie pójdzie tak, jak sobie to wyobrażamy i wtedy będą te skrzydełka opadać im, ale mam nadzieję, że nie.
To opowiedz trochę o pracy z tą energią kobiecą, bo też macie dwie postaci, które są zmienne.
Mhm.
Jak się pracowało u aktorów, którzy w sumie identyfikują się bardziej jako mężczyźni?
Ja myślę, że ciekawość. Z jednej strony jest ogromna, ich była ciekawość, dużo było rozmów z Kają, oni dużo rozmawiali ze sobą, podglądali różne rzeczy na YouTubie, Kaja im dawała różne inspiracje i to było takie w sobie odkrywanie tej kobiecości. Najpierw,
Wszyscy przeszliście przez to, czy tylko ci aktorzy, którzy mają grać?
wiesz co, wszyscy mieli i, bo myśmy, mówię, cały czas byli w takim procesie, że odkrywaliśmy to.
Mhm. Tak.
Ja też tak pracuję, że bardzo lubię słuchać aktorów, bardzo lubię też wymieniać się doświadczeniami.
Mhm.
Nie mam problemu z tym, że przyznać się do, nie wiem, albo błędu, albo powiedzieć, dobra, twój pomysł jest fajny, spróbujmy go, więc oni wszyscy w tym uczestniczyli, natomiast ta dwójka, szczególnie jeden z naszych kolegów, nie chcę wymienić nazwisk, bo już wiadomo, kto kogo gra, a specjalnie nie wymieniliśmy postaci, że byli bliżej tego i to było najbliżej. I to było fajne właśnie odkrywanie najpierw takiej pozornej kobiecości zewnętrznej, czyli gest, ruch, zmiana głosu i tak dalej, a potem było takie wchodzenie głębsze w psychikę, w reakcję pewne i to było niesamowite i to bardzo interesujące, no.
Coś mówili, co im to dało?
Trzeba by z nimi pogadać teraz.
<laughs>
Zobaczymy też, jak to zarezonuje na przedstawieniu, bo tego jeszcze nie wiemy, na ile ich te kreacje, zmiany płci, że się tak wyrażę, że one będą rezonować, nie?
Mhm.
Czy to po prostu publiczność powie i...
Mhm.
Ja miałem takie marzenie, żeby przez pierwszych kilka scen No jak gadamy o tym, że sami faceci grają, to już mało będzie kogo, już tam nachlapałem już to wszystko, więc mało będzie osób, które powiedzą, a takie jest moje marzenie, wow, co to za aktorka, która tam gra?
Miałam tak, jak weszłam.
Tak?
Tak, miałam tak.
Serio?
Tak. Z postacią Mieczysława. Weszłam i pomyślałam, Boże, co za piękna kobieta.
Serio?
Naprawdę.
Wow, no to muszę to powiedzieć. No to jest nasze zwycięstwo. Jeżeli coś takiego się zdarzy i część widzów powie, ja myślałem, że to jest aktorka, brzmiał nie być.
Miała nie być. Tak, miała nie być, dokładnie, to było moje, dokładnie.
Co to za ściema jest? No to tak, to będzie nasze... Znaczy to nie chodzi o jakiś gadżet, nie? Tylko tak się zespolenie z fizycznością, psychiką, że my jako widzowie nagle odkrywamy, że to jest aktor, no bo to jakie to ma znaczenie, nie? Dzisiaj. To przychodzicie, wyrównacie, wykasujecie tych wszystkich facetów, wszyscy muszą być nie hetero, no, <laughs> nie heteronormatywni.
Czujesz, że ta płeć tam, <laughs> nie mów, nie hetero, co? My nie heteronormatywni. Powiesz, czy czujesz, że ta płeć tam jest takim trochę przebraniem? Mówię tutaj o tym, bo patrzę też na przepiękne kostiumy, które są oczywiście zgodne z epoką, bo wtedy tak trochę się ubierano, ale z drugiej strony one są też takie na granicy tego, co kobiece i męskie, ten jedwab, który tam wszędzie się leje, to sprawia chyba, że człowiek po prostu czuje się inaczej.
Mhm. No one są wystylizowane trochę, tak, tak, tak. Tak, tak. No oni po prostu, wiesz, inaczej płyną, inaczej wykonują gest dłonią i tak dalej.
Płyną.
Muszę im to widzieć, to jest też dobry trop, muszę im to jeszcze powiedzieć przed próbą generalną, żeby oni dopiero ubrali te kostiumy od niedawna, więc niech poczują też, jakie to są materiały, tak, jak to się układa na ciele, jakie to jest przyjemne w dotyku i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest takie w dobrym znaczeniu kobiece, że świadomość tego, co mam na sobie, świadomość tego, z jakiego to jest tkaniny, świadomość tego, jaką to ma wartość i tak dalej. Faceci z reguły nie przywiązują do tego wagi, nie? A powinni. Więc myślę sobie, że nasi aktorzy, nasi bohaterowie też to powinni zrobić. Wtedy ten świat będzie taki trochę oniryczny, ale też będzie miał klasę, elegancję i na tym mi bardzo zależy. Natomiast wracając do tego problemu, bądź jego braku płci, my, no tak, no główny bohater to jest jego tajemnica, tak, którą odkrywamy razem z czytelnikami, razem z widzami, że jest, no nie chcę też zdradzać, nie chcę spoilerować, ale no jest inny, krótko mówiąc, tak?
Nie możesz robić spoileru.
I w powieści to jest fajne, niestety na scenie u nas ta puenta się nie pojawia, ale może to wyniknie z tego przedstawienia, że on może sobie wybierać. To jest fajne, że nie znaczy, że on Tak mówię bardzo ogólnie, bo nie chcemy spoilerować, ale on przekracza te granice, jest kimś innym, ale może potem wrócić. Może być tą osobą, a może być innej płci osobą. I to też nam zależało na tym, żeby w głównym bohaterze coś takiego się pojawiło. Może to się przez całe przedstawienie pojawi. Trudne to jest bardzo, naprawdę, urobiliśmy się strasznie. I czy to będzie interpretacyjnie ciekawe i wizualnie, wiesz, inscenizacyjnie, no czy na pewno jest muzyka Kilara, nie? No więc <laughs> to niesie.
<laughs> Dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Zapraszamy na premiery Empuzjonu, zarówno do Teatru Śląskiego, jak i do Teatru Studio i Instytutu Grotowskiego we Wrocławiu.
Teatru i Studio. Dziękuję, zapraszam.
Dzięki.